Siema, dzisiaj taki Tiger w szklanej butelce Dark Gold, kupiony w Żabce, cena 5 zł. Jest to Tiger o smaku marakui. 32 mg kofeiny w 100 ml i 18 kalorii. Odkręcana jest nakrętka. Ale patrzcie, jak to pięknie się mieni. Kurczę, powiem wam, smakowo dla mnie to jest 10 na 10. To smakuje jak Coca-Cola, z tym, że jest to od Coca-Coli lepsze. Ja uwielbiam Coca-Colę. Smak naprawdę top. Mam tylko dwa zastrzeżenia. 18 kalorii w 100 ml, no to jest sporo. Drugie zastrzeżenie, cena. 5 zł za butelkę 330 ml to jest przesada. Także pomimo tego, że jest naprawdę pyszny, to no ja go niestety pił nie będę.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Surprise, motherfucker! <laughs> Dzisiaj z innej perspektywy. Trzeba trochę wprowadzić do życia zamieszania, wiecie. Ważenie tabletki, idziemy do pracy poniedziałek. 74,6 kg. Możecie się zapytać, Mariusz, ale dużo, nie smuci cię to? Nie, mam już wyjebane. Już tak tego 68 nie zrobię, także mogę ważyć 74. Lato już mija. Może za rok się uda. Brakuje mi takiej konkretnej motywacji, jeżeli mam być szczery. Bo byłbym w stanie zejść do tych 68. Tylko co wtedy? Co mi to da?
Idę do pracy, elo. Dzień dobry. Dawno nie nagrywałem. A nie było co nagrywać. Cały tydzień nic nie gotowałem, bo gotowałem w niedzielę. Cały tydzień nie ćwiczyłem, bo byłem zmęczony. Ale to się zmienia. Zmienia się, bo przyszedłem do domu z pracy i nie mam co jeść. A jak już włączę aparat, to się <laughs> podciągam przynajmniej. Dobra, to się od razu napijmy. Powiem wam, że jak wypiję ten ocet, co mam, to już więcej nie kupuję. Pierdzielę, dosyć mam.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.
Siema, dzisiaj taka nowość. Lody nick's Chocolate Sukla.
Kupione w Biedronce, 22 zł kosztowały, 850 ml mają i 470 gramów. W 100 gramach 154 kalorie, 11 gramów tłuszczu, 15 gramów węglowodanów, białko 4 gramy. Wyglądają tak. Jak smakują? Kurczę, powiem wam, <laughs> chciałem tylko spróbować, a prawie pół opakowania zjadłem. Są naprawdę dobre, bardzo wciągające. Jeżeli postawiłoby się je z takimi naprawdę premium lodami czekoladowymi obok w blind teście, nie do odróżnienia, naprawdę smak top. 9 na 10 ocena.
Buli, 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 kuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Dzień dobry. Ważenie tabletki, idziemy do pracy. Wtorek. 4 dni do urlopu. <laughs> 74,6 kg. Dzisiaj jest 8 sierpnia, mojej mamy urodziny, także w komentarzach piszemy wszystkiego najlepszego dla mamy. Ta-da-da. Sprawdźmy jeszcze, jaka będzie pogoda dzisiaj. Byśmy wiedzieli, jak się ubrać. 15 stopni, czyli na długo się ubieramy, długie spodnie. Niech będzie. Swoją drogą jest 15 stopni, to 1 stycznia albo 31 grudnia to było chyba ze 20. Co się dzieje?
Odchudzające faktycznie pomogą. Bulikuli, wszyscy się zastanawiają. Reklamują cuda, obiecują bajki.
Ale czy to wszystko na pewno działa? Powiedz nam! Tabletki odchudzające, czy to coś pomoże? Bulikuli, powiedz nam, jak to z sobą zgodzić? Czy na pewno jest droga do doskonałości? Czy to tylko kolejny chwyt marketingowy?
Zdrowa nauka energii, ona ćwiczy, ona tańczy. Każdego dnia nas zachwyca. Bulikuli, bulikuli. Gorące rytmy, uwielbiam to. Do przodu razem z nią. Jestem gotowy na więcej. Ona jest gwiazdą na mocy swojej siły. Pokazuje światu, jak ćwiczyć tak skutecznie, jak skutecznie. Krok po kroku prowadzi nas na sporcie szlak. Z bulikuli fit. Nie ma co się bać. Bądź fit, bądź fit, jak bulikuli. Tylko ćwicz i nie daj sobie zasnąć na laurach. Bądź fit, bądź fit, jak bulikuli. Podążaj za nią, a zdrowie będzie twoje.
To się w miarę broni. My nie wiedząc czemu, trochę z przyzwyczajenia, może tak nam wmawiają, nie wiem, rodzice, czy wmawiali, gdy byliśmy mali, my wychodzimy z założenia, że media informują. Podczas gdy media tworzą treści, dzięki którym zarabiają pieniądze, ale to nie jest informowanie, to jest tworzenie treści.
I dziś tak naprawdę jesteśmy w sytuacji, w której my, jako konsumenci, musimy zacząć się domagać jakościowego dziennikarstwa tak naprawdę na nowo. Niektóre materiały są na przykład promowane, mimo że nie są oznaczone, że zawierają płatną promocję. Mamy sytuacje, w których biznesowo można nawet wynająć taką usługę, żeby w internecie budować jakąś narrację na temat drugiej firmy, bo akurat by się przydało, bo stanowi dla naszego biznesu jakieś zagrożenie. To są wszystko te same mechanizmy, których my doświadczamy na tej wysokiej skali w relacjach międzypaństwowych dzisiaj. Więc jeżeli my dzisiaj mamy człowieka mediów, publicystę, to my musimy się przestać łudzić, że on mówi tylko jakby bezinteresownie, bo on publikuje to, co myśli. Nie możemy moim zdaniem oczekiwać od dziennikarza, żeby on nie pisał, co myśli.
Ale widzowie dzisiaj, czy czytelnicy w ogóle nie oczekują już informacji jako takiej. Oczekują informacji nacechowanej opinią, z którą się widz, czytelnik zgadza, więc chce pozostać we własnej bańce.
To jest najgorsze. Zgadzają.
A gdy pozostaje we własnej bańce, to tym łatwiej nim manipulować.
Bo on się wtedy czuje dobrze i się odcina. Ostatnio nawet takie badania były przeprowadzone przez Uniwersytet Mikołaja Kopernika, jak jest spolaryzowana polska dyskusja, jeżeli chodzi o ideologię. Ona jest mniej więcej równy rozkład w ramach tych badań. Tam jest powiedzmy circa about po 40% z prawej i z lewej i pozostałe 20% gdzieś tak mniej więcej po środku, jeżeli chodzi o prezentację dyskursu medialnego. I to jest oczywiście w zależności od tego, o jakiej telewizji mówimy, jest różny przechył w prawą bądź w lewą stronę. Natomiast najgorszym zjawiskiem jest faktycznie to, że są ludzie, którzy oglądają tylko i wyłącznie media z prawej strony, tylko i wyłącznie media z lewej strony. I to powoduje, że jesteśmy całkowicie uzależnieni od tego, co zostanie napisane przez dziennikarzy, których czytujemy. Ja na przykład, lubiąc dziennikarza A, wolę czytać jeszcze dla konfrontacji dziennikarza B, żeby zobaczyć,